Witam serdecznie ponownie w następnej części z Martą Baca, która jest terapeutką pracującą z dziećmi i z rodzicami. Dzisiaj będzie opowiadała o płaczu niemowląt, o tym, jak rozróżnić różne rodzaje płaczu i co one oznaczają. Bardzo ciekawy temat. Marta, gdybyś mogła powiedzieć nam więcej właśnie też skąd taka wiedza, taki zamysł na dzisiejszy odcinek i jak to jest ważne właśnie, żeby rozpoznać tą komunikację z dziećmi, które jeszcze do nas nie mówią, prawda?
Tak. Dzień dobry, cześć wszystkim. Dzisiaj chciałabym właśnie powiedzieć o rodzaju płaczu dziecka, dlatego że jako młodzi rodzice, szczególnie pierwszych dzieci, to jest problem, którego obawiamy się najbardziej. Co ja zrobię, jak moje dziecko będzie płakać? I okazuje się, że są różne rodzaje płaczu i Priscilla Dunstan zebrała te różne rodzaje płaczu i nazwała to jako sekretny język niemowlęcia. Może kiedyś słyszeliście o tym, ale myślę, że niewiele jest jeszcze o tym no tak powszechnie mówione. Dlaczego ja się tym zajęłam? Dlatego, że w gabinecie, jak przyjmuję te najmniejsze dzieci, niemowlęta, to rodzice bardzo zadziwieni są, jak szybko umiem odczytać, o co dziecku chodzi. Ale jak to pani zrobiła? Przecież pani pierwszy raz widzi to dziecko. I owszem, jedno to jest moja intuicja i doświadczenie, oczywiście, że tak, ale drugie to jest po prostu wiedza, z którą teraz chcę z wami się podzielić. Więc Priscilla Dunstan rozróżniła 5 rodzajów płaczu niemowlęcia i będę podawała na przykładach. Na przykład, gdy dziecko jest głodne, to dźwiękiem, jaki wydaje, to jest ne, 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 ne. Coś takiego. Więc jeżeli mamy ten dźwięk, no to wiemy, że dziecko jest głodne. Oczywiście może wpychać piąstki do buzi, grymasić, ale ten dźwięk ne będzie takim najbardziej słyszanym przez nas. Następnie, jeżeli dziecko robi o, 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 w różnej tonacji, ale to jest jakby o, to dziecko jest śpiące. Może oczywiście trzeć oczy, trzeć ucho, wiercić się jak najbardziej, ale dźwiękiem, jakim usłyszymy, to będzie o, czyli mamy ne i mamy o. Następnie mamy he, czyli he. Mówi o dyskomforcie. I oczywiście jednocześnie może dziecko być głodne, śpiące i czuć dyskomfort, ale to, co usłyszymy jako pierwsze, będzie decydujące. I teraz zobaczmy. Jeżeli dziecko pokaże nam o, tak, usłyszymy o, a my będziemy wpychać mu butelkę, na przykład, to w pierwszym momencie będzie to uspokojenie, ale to nie będzie zgodne z tym, co dziecko faktycznie chciało. Więc nie usłyszymy dziecka. Więc dziecko będzie ponownie pokazywało inny rodzaj płaczu, tak żeby wreszcie mama czy tata usłyszeli. I to słyszenie dziecka jest dla mnie jako terapeutki bardzo, bardzo kluczowe, dlatego że to już tutaj rozpoczynamy słyszenie naszych dzieci na przyszłość. Słyszenie naszych 2, 3, 5-latków, ale także nastolatków. Kolejnym, jeszcze dwa są, czyli jeżeli dziecko ma gazy, no to oczywiście będzie e, e, tak? Czyli coś z e. I beknięcie, czyli te gastryczne, nie problemy, no ale dyskomfort będzie ech, ech. Więc mamy te 5 głównych tonów, po których możemy szybko zareagować. I ostatnim dźwiękiem, który możemy usłyszeć z tych typowo 5 wyróżnionych przez Priscillę, to jest beknięcie, czyli e. Czyli mamy n, o, h, e i ech. I teraz zobaczmy, im szybciej odpowiemy na to, co dziecko chce nam powiedzieć, takie maleńkie, takie dopiero co urodzone, już do nas mówi, już krzyczy, <laughs> wykrzykuje swoje potrzeby. I teraz podążając za tymi potrzebami, szybciej synchronizujemy się z potrzebami dziecka. I oczywiście trzeba jako rodzic się tego nauczyć. Dziecko też przez powtarzanie codziennie od płaczu do śmiechu, zabawy, spokoju będzie uczyło rodzica, więc to jest obopólna nauka, ale im szybciej wiemy, no bo mamy taką wiedzę, tym szybciej nasze dziecko będzie też spokojne. Spokojny rodzic, spokojne dziecko i na odwrót.
Wiesz co, dla mnie to jest super informacja, dlatego że nie wiedziałam, że można w ogóle się tak porozumiewać z dzieckiem, który jeszcze nie mówi. I myślę, że wielu rodziców będzie z tym zaszokowana, ale dla mnie to jest idealne, to jest genialne, bym wręcz powiedziała, bo zobacz, jak my możemy szybko wyłapać, zwłaszcza u mam, które mają bardzo wiele niepokoju w sobie i dziecko płacze, bo wiem, że ten płacz dziecka u wielu rodziców jest dużym problemem, taką paniką, wprowadza je rodziców w różne stany. Jeżeli my się nauczymy słuchać w ogóle tych małych dźwięków, no to nie, no to jest super, naprawdę. Dzięki, Marta, że się tym podzieliłaś. Czy chciałabyś jeszcze coś dodać? <laughs> Dla mnie to jest w ogóle...
Tak, <laughs> jak najbardziej, do temat rzeka, ale skupmy się nad tym problemie, z jakim najczęściej rodzice właśnie się zgłaszają. No to właśnie jest ten płacz, ale drugie to są sygnały z ciała, czyli co jeszcze dziecko może mi powiedzieć i jak powinnam to odczytać. Czyli na przykład prężenie się, oprócz tego, że sprawdzamy napięcie, rodzaj napięcia mięśniowego u fizjoterapeuty, może też oznaczać ekscytację, Co byśmy, nie wiem, czy odczytali tak od razu. Ale też gniew, złość. Coś chce dziecko wyrazić, ale z tych emocji no, takich trudniejszych. I teraz, jeżeli nie odczytamy tego dobrze, to dziecko nakręci się, będzie dalej pokazywało, a co byśmy mogli zrobić? No, spróbować zabawy z dzieckiem taka, która będzie uspokajająca. Jedne dzieci będziemy musieli więcej nosić, inne dzieci pokazać inną zabawkę, no bo już jest zdenerwowane. No i tak krok po kroku uczymy się odczytywać mowę ciała dzieci. Jedne dzieci będą gryzły dużo. To jest też temat bardzo częsty. Gryzą rodzica, gryzą pierś mamy, gryzą zabawki. To jest niewyrażona złość według Lowena. Tak, o Lowenie mówiłyśmy. To jest niewyrażona złość rodzica, tak?
Rodziców.
Rodzica, którą pokazuje dziecko. Dokładnie tak. Pamiętajmy, do 7-8 roku życia emocje, które jakby poprzez ciało pokazuje dziecko, to są niewyrażone emocje rodzica. Czy mamy, czy taty, w większości mam, ale również oczywiście po stronie taty te emocje są bardzo ważne. I jak mamy 2-3-latki, przeskakujemy do kolejnego, no takiego bardzo emocjonalnego momentu. Dzieci, które nie mówią, pamiętajmy, że od samego początku mają mowę pozawerbalną. Więc nawet te dzieci, które nie mówią jeszcze słów pojedynczych czy zlepków słów w wieku 2 lat, czy muszą, czy nie muszą, to jest inny <laughs> temat na inną rozmowę, ale one bardzo dużo mówią z ciała. I to są najczęściej dzieci, które robią coś takiego, tak? Chcę coś wyrazić, ale nie umiem się zezłościć w inny sposób werbalny, więc kumuluję to w ciele. I teraz, jeżeli my jako rodzice będziemy, no spokojnie, spokojnie, nic się nie stało, Amelko, nic się nie stało, Krzysiu. No nie, stało się. Dziecko się przewróciło, dziecko się potknęło, dziecko, ktoś zabrał zabawkę mojemu dziecku i ono się zezłościło. I chciałabym tutaj przeczytać Wam, trochę połączyć to, bo chciałabym pokazać zależność, jak mamy małe dzieci z tym, jak będzie mogli później odczytywać emocje z ciała. Z książki Osho, Równowaga ciała i umysłu. Nie okłamuj sam siebie. Mogę, Aneta?
Tak, proszę, Osho w ogóle super tematy. <laughs>
Pamiętaj, abyś nie okłamywał siebie. Zapamiętaj trzy rzeczy. Po pierwsze, nigdy nie słuchaj nikogo, kto mówi ci, jaki masz być. Zawsze słuchaj swojego wewnętrznego głosu. Jak dziecko słucha wewnętrznego głosu? No jestem zły, chcę to wyrazić, tak? Jest 1001 pokus dookoła ciebie, bo wielu handlarzy zachwala swój towar. Ten świat to supermarket i każdy jest zainteresowany tym, żeby ci coś sprzedać. Każdy jest handlarzem. Jeśli posłuchasz zbyt wielu z nich, oszalejesz. Nikogo nie słuchaj, po prostu zamknij oczy i słuchaj wewnętrznego głosu. To jest właśnie podstawa jako pierwsza. Po drugie, a drugie staje się możliwe dopiero, gdy masz już ze sobą pierwsze. Nigdy nie noś maski. I o tych maskach teraz właśnie chciałabym trochę porozmawiać. Jeżeli jesteś zły, bądź zły, to ryzykowne, ale nie uśmiechaj się, bo to będzie nieprawdziwe. Nauczono cię, że nawet kiedy jesteś zły, masz się uśmiechać. Więc twój uśmiech staje się fałszywy jak maska, po prostu wykrzywienie ust, nic więcej. Serce pełne złości, trucizny, a usta się uśmiechają. Stajesz się pełen fałszu. A potem dzieje się jeszcze to, kiedy chcesz się śmiać, nie potrafisz. Cały twój mechanizm jest wywrócony do góry nogami. I tak dalej, i tak dalej. Nie będę długiego fragmentu czytała. Chcę tylko pokazać, jak bardzo to, że nie wyrażamy naszych emocji jako dzieci, jak nie wyrażają emocji, albo jak są przez dorosłych nieodczytywane dobrze, będzie nakładało na dziecko maskę i z taką maską idzie do przedszkola, z taką maską idzie do szkoły i idzie później w dorosłe życie. I te mechanizmy są tak, no dysonans się robi między tym, co ja czuję wewnętrznie, a tym, co świat oczekuje ode mnie.
I co byś jeszcze dodała tutaj dla rodziców, bo oczywiście polecamy tą książkę Osho, żeby zrozumieć siebie, ale też wrócić do tego tematu, wydaje mi się, że cały czas bardzo ważnego, czyli to też, gdzie wspomniałyśmy, że dzieci są naszym lustrem i pokazują nam nasze, tak, nieprzerobione emocje. I teraz miałam takie też pytanie, bo właśnie z tatą, no bo czasami jest tak, że są rodzice i cały czas się tam tą mamę, tak, obarcza, bo to też jest postawa mamy. Kurczę, dlaczego ciągle moje emocje, a nie mojego męża? Przecież on też ma na przykład w rodzie nasmrodzone, tak, że on też ma emocje, on taki, taki, taki. I teraz jak my możemy właśnie rozróżnić to, bo to też jest bardzo ważne, te emocje no, mamy i taty, że które to dziecko pokazuje, bo mama może pracować nad sobą, patrzy na dziecko, no nadal agresywne, o co chodzi? A tata na przykład ma stoicki sposób, spokój, ale no tej agresji nigdy nie wyraża, mama jest bardziej tam ekspresywna. No i ta agresja taka jest chyba też takim częstszym powodem, gdzie pracuje się z dziećmi, prawda? Jeden z takich z częstych, że te dzieci nagle w przedszkolach czy gdzieś tam zaczynają być takie I jak to właśnie rozróżniać, że to mama, a nie tata, albo tata, a nie mama?
Bardzo indywidualnie, Aneta.
Aha.
<laughs> Bardzo. To nie da się jednej recepty dać, ale spróbuję przybliżyć odpowiedź może na to pytanie. 80% mówi się w literaturze, podeślę później linki, żebyście mogli sobie zobaczyć, 80% połączenia do tego 7 roku życia to jest jednak mama. Tata w 20%. I teraz jeżeli mama cały czas pracuje ze swoimi emocjami, a dziecko nadal pokazuje zachowania, które są powszechnie nieakceptowalne, takie nazwijmy, i nie umie się dostosować na przykład w przedszkolu do rówieśników, do autorytetów, to teraz otwartość taty będzie tutaj kluczem, czy chce zobaczyć, co jeszcze on może zrobić ze swoimi emocjami. Czy zupełnie się odcina i tak jak to dziecko idące do placówki też się odcina od wszystkich, to będzie trochę taki klucz najczęstszy i dużo mam, no stety, niestety o tym mówi, ale to tata nie chce pracować. Nie, to tylko ze mną pracujmy. Ja tu zrobię wszystko dla mnie i dla swojego dziecka. Zrozummy, że dziecko jest z mamy, jest z taty, jest z rodu. To nie może być tylko mama. Często mama jest tą pierwszą, bo ta większy ciężar jest na mamie i nie mamy z tym co walczyć. <laughs> Jakby musimy się troszeczkę z tym pogodzić, ale zobaczyć, jaką też wielką odpowiedzialnością naszą jest wyposażenie naszych dzieci na przyszłość, jeżeli zwolnimy ich z naszych obciążeń. Więc to jest klucz, ale żeby otworzyć zupełnie te drzwi, <laughs> potrzebny jest jeszcze ten tata.
I teraz jeszcze wracając do tych noworodków, bo jak zaczęłyśmy naszą rozmowę wcześniej, to mówiłam, żeby rodzice znowu zrozumieli twoje zdanie, że to się zaczyna wszystko w okresie właśnie tych pierwszych miesięcy i ta złość u tych noworodków, jak już możemy wtedy wyłapać poprzez te sygnały, że no często jest, bo też mi się pokazuje takie pytanie z kolkami, nie?
Tak.
Złość, a kolki, bo <laughs> to jest najczęstszy problem u wielu mama, moje dziecko ma kolki, nie możemy w nocy spać. A ja tak wiesz, no ale czy aby na pewno to są kolki, a nie jakieś po prostu emocje, prawda?
Wszędzie są emocje i to jest też, jakby chciałabym, <laughs> żebyśmy raz na zawsze i w większej ilości to zapamiętali, że każdy sygnał ciała to są emocje. I dając preparaty na różne dolegliwości, zaleczamy symptomy, nie leczymy przyczyny. Więc to na pewno. Mówisz, jak wyłapać? Jeżeli jakiś sygnał rodzica niepokoi, To ja bym bardzo sobie życzyła, żebyśmy otworzyli takie trzy szufladki. Ja to zawsze tak lubię <laughs> schematycznie trochę. Czyli mam objaw, z czym on może być związany? Ma moje dziecko podwyższoną temperaturę ciała, tak? Każda mama się też, rodzice, obawiamy, no bo jeżeli podwyższona temperatura ciała, no to co już trzeba podać na zbicie? No ale czemu ma to dziecko podwyższoną temperaturę ciała?
No dawaj.
Szukanie nie tylko, no właśnie, to jest temat, który nie... Ty wiesz, Aneta, i większość...
No tak, ale trzeba ludzi uświadomić, że po prostu nie biegać tak z paracetamolami różnymi, bo ojej, i wiesz, tydzień, 2 tygodnie, nikogo nie widzimy, bo mamy pandemię w domu, <laughs> tak.
Dokładnie.
Bo dziecko ma podwyższoną temperaturę, tylko trzeba im powiedzieć po prostu prawdę, tak?
Dokładnie.
Dlaczego dziecko ma podwyższoną temperaturę. <laughs>
Tak, i że ta podwyższona temperatura ciała nawet przez 2-3 dni to nie jest tragedia i wręcz w drugą stronę. Może wreszcie to ciało dziecka chce wyrazić i dajmy wyrazić i jego emocje, i nasze emocje, a nie tłummy je za każdym razem, jak dziecko tylko ma podwyższoną temperaturę. No, miałam sytuację chociażby z tego weekendu. Karol lat 6, temperatura 38,5. Zastanawiam się, co się zadziało 3 dni wcześniej, bo to najczęściej, drodzy rodzice, 2-3 dni wcześniej zadziało się coś w rodzinie, bo to u nas, a nie w świat zewnętrzny tam się coś zadziało. Tam również, ale to w naszym domu. Tu najpierw szukajmy, co się zadziało, jakie emocje. Później mówię szeptankę mojemu synowi, zwalniam cię z odpowiedzialności, ja jako twoja mama poradzę sobie z tymi emocjami, bo dotyczyły one tego, tego i tego. No i syn jeden dzień. No i funkcjonuje i. <laughs>
Bez syropków, bez lekarzy.
Zwolniony bez, no ludzie, bez.
To tak.
Raz wymiotował, no to mówię, no pewnie jakiś może wirus w przedszkolu był. Ja nie twierdzę, że ich nie ma, no są przecież i nasze dzieci wszystko łapią, tylko mogą albo długo na dłużej złapać i z jednej choroby w drugą przechodzić, no albo możemy je zwolnić z odpowiedzialności ciągnięcia naszych smrodów, no.
Super, no tak. I to zdanie, które powiedziałaś, ja bym też poleciła sobie po prostu je zapisać, czyli wrócić do tego zdania i zapisać, bo ono jest bardzo mocne, to jest dużo energii i poćwiczyć sobie właśnie w takich sytuacjach, albo odezwać się do Marty i poprosić o takie szeptanki, odesłać się na taką konsultację, wypytać, bo jeżeli macie dzieci, które albo noworodków, które mają kolki, albo mają jakieś takie problemy, że w nocy nie śpicie czy cokolwiek, no to tutaj macie Martę od tego, która bardzo się dobrze na tym zna. Dziękuję Ci, Marta, też za tą książkę, która będzie tutaj na dole dla Was w linku, żebyście sobie mogli poczytać. Ja na pewno będę ją czytała, bo dla mnie to na czasie. <laughs> Także słuchajcie, człowiek całe życie się uczy. Wychodzę z założenia takiego, że te informacje przychodzą do nas teraz i gdyby one były 13 lat temu, kiedy pierwsze dziecko było tak w drodze, no to jest dar. Także dla wszystkich mam, które są gdzieś tam w tym trybie albo planują powiększać rodzinę, naprawdę to jest tutaj ta informacja, to jest złoto i polecam Wam też takie rozmowy i konsultacje, bo zobaczycie, wychowywanie tych dzieci jest zupełnie inne, to jest po prostu z górki, a nie pod górkę, prawda? Tylko my jako osoby dorosłe mamy odpowiedzialność, wręcz bym powiedziała, wyedukowania się i oduczenia się starego i nauczenia się nowych rzeczy.
Tak, i potwierdzam, bardzo, bardzo ważne słowo powiedziałaś i potwierdzam jeszcze jedno na swoim przykładzie dwójki dzieci moich. Oni już w świat niosą te dobre informacje i pokazują innym naokoło, jak mogą reagować na różne sytuacje, więc to są perełki. I oni później będą mieli swoje dzieci, które kolejne pokolenia mogą nieść informację taką, że to ciało wyraża to, co nieuświadomione. Jeżeli sobie to uświadomimy, to będzie nam się wszystkim żyło na pewno łatwiej.
Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę. Zapraszam do kolejnej części, bo jak widzicie i słyszycie, jest coraz ciekawiej. Marta po prostu otwiera te swoje szuflady, w których ma super pochowaną wiedzę. Także Marta, dziękuję Ci bardzo i do usłyszenia.
Dziękuję.